Siema widzowie, z tej strony Filip i Bartek. Ej, ej Bartek, a ty grasz ze mną?
Elo!
O, siema. Siema, tu stary garbaty.
Czysta. Dobra, widzowie. Dzisiaj pokażemy...
Siema.
Aha.
Dobra, gdzie miś? Dobra.
Chodź!
Ale pokaż mi starego.
Widzę, to ja znam bardziej e, tą, tą okolicę od Filipa, bo ja dłużej grałem w tą grę. Ale to nie oznacza, że jest dobry.
Dobra.
O kurde, ale fajne. Idziemy na
Dobra, tutaj się robi takie namioty i tutaj są misie, tornado. Jak tornado cię porwie, to później, pu- to później puści, a miś może cię zabić powolutku.
Mistrzu cię za trzydzieści kawałeczków. Wiem, że trzydzieści kawałeczków to jest dużo.
Nie no, miś cię tak powoli zacznie szczypać, będzie zabijał, zabijał, a już padniesz na kilka kawałeczków. To za stara baba. Ło! Zamykam drzwi. Ej, czekaj, ile trwa odcinek? Dobra, jeszcze długo.
Dobra, widzowie.
No! Dobra, zobaczymy mapę. A gdzie my jesteśmy ogólnie?
Jesteśmy bardzo blisko tego.
Ła, spawna. Spawna.
Tak, bardzo jesteśmy.
Ej, tu my jesteśmy, bo ja widzę twój nick, mój. Więc tutaj jesteśmy, tu na brzegu, widzowie. Tam, gdzie lata myszka, to my tam jesteśmy, tu. Widzą pewnie, tam gdzie lata myszka, to pewnie, to da, no na, to na tej dzielnicy jesteśmy.
Tu nie widzą, bo oni nie widzą.
Tu. Widzą, widzą, bo jej, po, po im pokazałem. Dobra, patrz.
A ja mogę wejść?
Czemu? Okej.
Bo ja potrzebuję tej...
Kamerki. O, fajnie się, fajnie. O. Tutaj możemy oglądać, jak będzie tornado dla spokoju, żeby się, żeby, no wiecie.
No wiecie.
To tylko początek, jeszcze będzie więcej.
Na przykład jak tornado i tak dalej. Tam jest takie wejście, ale my do niego nie idziemy. Czemu ty zrobiłeś mościk, kiedy tutaj nie ma nawet wody?
Tak. Patrzeć.
O.
Dywan, który kosztował pięć tysięcy. Nie pytaj się, dlaczego tak drogo.
No okej. Nie mi!
Ja mam jeszcze fontannę.
Dobra. E, poczekaj, bo zobaczyłem patrzę. Dobra.
Pa jak fajnie.
Ty, no fajnie, wakacyjnie, ale na razie nie mamy żadnej przygody. Przygody. Przygody żadnej nie mamy. Daj mi. No fajnie się bują z tyłu. O, dostałem pianki, a ty?
Ja też.
Ej, rano się robi, juhu! Więcej patrzcie, jakie góry! O! Co? A to mój telefon, widzowie, jakby co? Zobaczcie, jakie góry. Tu Bartek coś robi? Ten robocik. Dobra. Zapowiada się na fajny film, nie? Jak Filip i Bartek przetrwają obóz z tornadem, misiem, ale misie są raczej tak, wiecie.
Freddy Fazbear.
Noc, o, oho!
O,
Freddy Fazbear, o, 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 o. Dobra, jakiś gość tu przyjechał. Dobra, spadaj. Gościu.
on jest bogatszy od nas.
Nie, nie jest bogatszy, bo ma takiego... Bo ma takie auto, a my też mamy takie auto, ale nie jest bogatszy, bo by miał Lamborghini wtedy. Ale nie ma, jak widzisz.
Dobra, ale piękne góry, widzicie widzowie, takie piękne, takich pięknych. Czekaj, bo ja coś tu robię z kamerką. Nie no, co ja widzowie odwalam z kamerką? Co ja odwalam z kamerką? Dobra, co ja odwalam, odwalam z kamerką, to się obejdzie, ale... Dobra, zrobię jak najbliżej mogę ekranu. O, dobra, tak mogę. Nie bliżej mogę. Dostałeś pianki?
Nie.
Aha, bo tak słyszałem. Może ktoś dołączył i dostałeś pianki.
Ja coś innego zrobiłem, żeby mieć pianki.
A! Co ja zrobiłem?
Co? A co ty?
Nie, gdzieś dołączyłem. Co ja zrobiłem, widzowie? Dobra, obejdzie się. Dobra, zrobię ten cięcie. Dobra, już wróciłem z cięcia. Yy... Ej, Bartek, gdzie ty jesteś? Tam się tworzy tornado. Ej, Bartek, gdzie ty jesteś? Oho, pada mi bateria w telefonie. Gdzie ty jesteś, Bartek?
Zobacz tam.
No, pewnie wyszedł z gry.
Zobacz na Robloxie.
Dobra. To dołączamy do Brookhaven. Dobra, to dru drugi kawałek jest z Brookhaven, a drugi z tego, wiecie. Czemu mam tego skina? Czemu jesteś bezdomnym? O. Dobra, to ci włożył takie fajne porteczki. <laughs> O, policja jest. Tylko gdzie? No, pytanie na sto punktów. Dobra, zaparkował dobrze. Ej, czemu ty masz złamane serca, Bartek? Ej, wiesz, że ja nagrywam? Bartek, ja nagrywam jeszcze.
No i
No i co? A co ty się obraziłeś niby?
nie obraziłem się.
Czemu masz złamane serca i jakiś płacz?
Nie was.
Ej, to nie będę tego mówił na odcinku lepiej. Powiem, co się stało, ale nie będę tego mówił.
Możesz to powiedzieć.
Zerwał z dziewczyną w Robloxie.
Po prostu.
No taką w Robloxie, nie w realu.
Dobra, ty hulacie.
Dobra, dobra, ale nie wywalaj. Co? Nie wywalaj, okej?
To ja idę. Czekaj, ja idę na pogrzeb. Ja idę.
Jaki pogrzeb? Kogo? Kogo pogrzeb niby?
Żartuję. Nikogo. Hehe. Ma Zbyszka.
<laughs> No właśnie, na Zbyszka, bo Zbyszek zleciał z drabiny. Się połamał na trzy kawałeczki. O, właśnie o tej drabinie mowa.
Polak? Tu pisze Polak.
Jaki Polak ci się powaliło?
Co ty napisałeś? Dwa serca?
Ty chyba zła serca.
Nie, to ty.
Patrz, co on napisał! No,
Ej, tylko praktycznie nie widać.
no zrobię sobie.
Ej, bo ty nagrywasz.
No, nagrywam, a co? Nagrywam, a co?
A może...
No, a co?
Spotkajmy się przy domu.
Zero.
U...
Mu! Mu.
Ty!
Tłustego. Stary. Żartuję. Ej, piłka mi się...
Chodź do domu trzy.
Którego domu mam przyjechać?
Do dom trzy trzy.
Dobra. Jaki dom, jak, jaki dom zrobić?
A pamiętasz, musiałeś mnie posługiwać.
Ano?
Bo to zaraz zaczynamy. I ty będziesz... I ty... I, i ja jestem złym przestępcą, a ty musisz mnie złapać.
Dobra, widzowie, drugi odcinek będzie na drugim odcinku. Narka. Kawałek cały, kiedy będę go mojego przyjaciela gonił, będzie na drugim odcinku. Nara, widzowie.